Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprezentować Państwu raport, który został wydany w Fundacji im. Janusza Kurtyki w 2021 roku. Jego tytuł to Wokół upamiętniania, nauczania i popularyzacji historii Polski. Był on przedmiotem obrad również podczas konferencji Przeszłość, Przyszłość organizowanej przez naszą fundację. Powstanie tego raportu stało się w ramach projektu Punkt Styczności Eliminacja deficytów modułu Think Tank Fundacji im. Janusza Kurtyki poprzez zwiększenie wpływu na polityki publiczne. I to zadanie zostało dofinansowane przez Narodowy Instytut Wolności, <clears throat> Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach programu PRO. Nasz raport dotyczył czterech obszarów. Pierwszego obszaru dotyczącego upamiętnienia w terenie, drugiego dotyczącego obszaru muzeów, trzeciego dotyczącego obszaru szeroko rozumianej książki i czwartego dotyczącego obszaru edukacji. W każdym z tych obszarów zostały zaprezentowane elementy problemowe oraz zaprezentowane zostały pewne recepty czy też wskazówki mające na celu wsparcie czy też wzmocnienie czy poprawę polityk w tym obszarze. Tutaj przede wszystkim w obszarze upamiętnienia w terenie została zwrócona uwaga na kwestie dotyczące konieczności współpracy i bardzo mocnego osadzenia w społeczności lokalnej różnego rodzaju upamiętnień. Zostało wychwycone takie zjawisko pewnego narzucania czasem odgórnie, centralnie elementów z zakresu pamięci, co często się nie do końca dobrze przyjmuje w tych społecznościach lokalnych, czyli taki związek lokalnej społeczności z upamiętnieniem. On został szczególnie mocno, mocno tutaj uwypuklony. W zakresie obszaru dotyczącego muzeów zwróciliśmy uwagę na to, że czasem mimo pięknego rozwoju tej gałęzi w Polsce i bardzo licznych inwestycji, budów nowych muzeów, które są bardzo potrzebne, następuje taka pewna pauperyzacja przekazu wiedzy, którą zastępuje duża ilość nowinek technologicznych. Tutaj raport zwraca uwagę na to, aby szczególną troską otoczyć to, aby te nowinki nie dominowały i nie przesłaniały przekazu historycznego, głównego, ważnego, <clears throat> merytorycznego, tak żeby widz zwiedzający wyszedł z kompletem wiedzy z tegoż muzeum, a nie tylko z wrażeniem, że było tam dużo świetnych bajerów. W obszarze książki z kolei, mimo takich tendencji i artykułów też często medialnych dotyczących prawdopodobnego schyłku tego rodzaju nośnika, uwypuklono zjawisko, które można nazwać elitaryzacją książki, czyli to, że fakt posiadania książki dzisiaj staje się nie tylko kwestią tego, że się ją czyta, ale również kwestią podkreślenia pewnego statusu czy aspiracji intelektualnych. I dlatego ta książka nie wychodzi z mody, pomimo tego, że weszły nośniki cyfrowe, że weszły różnego rodzaju substytuty, chociażby można tu wymienić <clears throat> audiobooki, ale jednak ta tradycyjna forma dalej trwa, dlatego że ona pełni nie tylko funkcję przekazu słowa pisanego, ale również pewną funkcję kulturową, co nas jako kustoszy biblioteki imienia Janusza Kurtyki bardzo cieszy i mamy nadzieję, że ta tendencja się utrzyma. Zachęcam bardzo serdecznie do lektury tego raportu. Polecam również inne nasze raporty. Wszystkie dostępne są na naszej stronie internetowej. Dziękuję bardzo.